Współpraca międzynarodowa jest bardzo ważna dla rozwoju poszczególnych regionów. Na naszym stoisku na targach w Szanghaju mamy firmy rzemieślnicze, rodzinne, produkujące produkty z naturalnej wełny, mamy branżę chemiczną, mamy branżę przemysłową, także bardzo zdywersyfikowaną propozycję współpracy dla firm chińskich i możliwość zakupu przedstawicieli Chin i firm w Polsce produktów polskich. Targi w Szanghaju na pewno mają duży rozmach, na pewno wszyscy, którzy się tu prezentują, mają bardzo nowoczesne, a jednocześnie tradycyjne czy kulturowe propozycje dla zwiedzających, dla klientów, dla tych osób, które by chciały nawiązać współpracę. My z prowincją współpracujemy już od kilkunastu lat jako województwo śląskie. Oczywiście współpraca rozpoczęta jest kontynuowana bez względu na lata, przez które współpracujemy. Bardzo dobra rozmowa, nawiązaliśmy nowy kontakt, ponieważ województwo śląskie ma nowy zarząd województwa i nową reprezentację w sejmiku. Otrzymaliśmy zaproszenie, wrócimy do Polski, przedyskutujemy i będziemy dalsze szczegóły ustalać. Uważam, że współpraca i dobre relacje pomiędzy różnymi partnerami z różnych kierunków świata jest bardzo ważna.